Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię. Potwierdza mi to moje sumienie w Duchu Świętym, że w sercu swoim odczuwam wielki smutek i nieprzerwany ból. Wolałbym bowiem sam być pod klątwą i odłączonym od Chrystusa dla zbawienia braci moich, którzy według ciała są moimi rodakami. Są to Izraelici, do których należą przybrane synostwo i chwała, przymierze i nadanie prawa, pełnienie służby Bożej i obietnice. Do nich należą praojcowie, z nich również jest Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim. Bóg błogosławiony na wieki. Amen. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą się.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Chwal Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą hojnie Ciebie darzy. Śle swe polecenia na krańce ziemi, a szybko mknie Jego słowo.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków.
Kościele święty, chwal swojego Pana.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Moje owce słuchają mojego głosu, ja znam je, a one idą za mną.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz nawet w dzień szabatu? I nie mogli mu na to odpowiedzieć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, kolejny cud dokonany w szabat i kolejne zgorszenie faryzeuszów. Dlaczego w szabat? Dlaczego leczy w szabat? Właśnie dlaczego w szabat? Na pewno, żeby tego człowieka uzdrowić, bo cierpiał, ale był też drugi powód, ażeby uwierzyli w Ciebie, że jesteś Bogiem.
Bo przyszedłeś na świat po to, żeby zaświadczyć o swoim bóstwie i dać świadectwo. Dać świadectwo, by objawić swojego boskiego Boga, który Cię posłał dla zbawienia świata. Tak. I to był cel, żeby ci faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy się gorszyli, żeby Ciebie poznali. Wiele się naczytali o Tobie, poznali świetnie pisma, a nie uznali Cię. A inni nie znali tak dobrze pism jak oni, a uwierzyli. Pytanie dlaczego? Ich duma, ich duma ich zgubiła. Tak. I tak oto ta duma ga, gubi dzisiejszych ludzi. Wielu ludzi duma gubi ich. Bo my chcemy być jako Bóg, my chcemy rządzić światem. A nie, żeby tak ktoś nami rządził, jakiś tam Bóg. Jakiś tam Bóg, żeby nami rządził. No i szkoda. No i szkoda. Bo w ten sposób samych siebie unieszczęśliwiają i to na życie wieczne. I na tym też boleje święty Paweł Apostoł. Tego fragmentu listu dzisiaj wysłuchaliśmy. Tak. W swoim sercu odczuwam wielki smutek i nieprzerwany ból. Dlaczego? Bo Ciebie nie poznali. Może trudno nam było wysłuchać tego zdania, wolałbym bowiem sam być pod klątwą i odłączonym od Chrystusa dla zbawienia braci moich, którzy według ciała są moimi rodakami. Gdzie tam mi się przypomina takie powiedzenie, kocham Cię nad życie. Tak może być. Tak może mąż kochać swoją żoną. Wszystko, wszystko, żebyś tylko Ty się zbawił, Ty się zbawiła. Ale też dopowiadam, jak się Ty zbawisz, to ja też. Tak może mówić małżonek, bo są jedno. Jak jedna połowa będzie w niebie, to druga też. Tak, Panie Jezu, żebyśmy potrafili tak kochać jak Ty, tak jak święty Paweł Apostoł.
i głosić całemu światu. Bóg, Bóg błogosławiony na wieki. Amen. I modlimy się za wszystkich ludzi, Panie Jezu, żeby Ciebie poznali i Ciebie kochali, tak jak Ty nas ukochałeś. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich, którzy za niedługo będą odwiedzać groby, aby zrozumieli, że kiedyś też umrzą, umrą i staną przed Bogiem, aby byli gotowi. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłego księdza Andrzeja Maślanki o życie wieczne dla niego i skrócenie mąk czyśćcowych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych z naszej dzielnicy. Ciebie prosimy.
Módlmy się o potrzebną łaskę zdrowia dla Pana Braszczoka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naród żydowski, aby już nie zwlekał, a przyjął naukę Pana naszego Jezusa Chrystusa i głosił tę naukę całemu światu. Ciebie prosimy.
Złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas. Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czyste cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Za zmarłego teścia Tadeusza w dwunastą rocznicę śmierci. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla rządzących, aby ustalając prawa, mieli zawsze na uwadze prawo Boże i dobro całego społeczeństwa. Ciebie prosimy.
Słuchaj. Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.